Witamy na tradycyjnym wielkanocnym spotkaniu. Oddaję głos prezesowi Markowi Paprockiemu.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Co prawda dzisiaj już nie jako prezes zarządu, ale w imieniu nowego zarządu chciałbym podziękować Państwu, że jesteście z nami dzisiaj i będziemy mogli wzajemnie złożyć sobie świąteczne życzenia. Myślę, że nie ma potrzeby odnoszenia się do tych ważnych w ostatnich dniach decyzji dotyczących klubu, ponieważ byliście Państwo poinformowani wczoraj na wczorajszej konferencji prasowej przez pana prezydenta Lubawskiego i przez pana Dietera Burdenskiego. Ja chciałbym, korzystając z okazji, podziękować. Przede wszystkim chciałbym podziękować panu prezydentowi Lubawskiemu za ten ostatni, tak naprawdę trzyletni okres współpracy od czasu, kiedy Rada Nadzorcza powierzyła mi funkcję prezesa zarządu Korony. Chciałem podziękować za zaufanie, ale również za to, że przez ten cały okres wszystkie nasze ustalenia i reguły były bardzo sumiennie respektowane. Bardzo za to dziękuję. Myślę, że zmiany właścicielskie otwierają przed klubem nową perspektywę i w zakresie funkcjonowania klubu, również w zakresie finansowym, ale przede wszystkim w możliwościach rozwoju naszego klubu i podnoszenia poziomu sportowego. Wszyscy czekamy na te sukcesy, chcemy wspólnie z tych sukcesów się cieszyć. Wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że jest to związane z bardzo odpowiedzialną i solidną codzienną pracą. Ja chciałbym też podziękować wszystkim pracownikom, którzy na co dzień pracują w Koronie, za ich pracę, za e, zaangażowanie. Wiem, że jesteście bardzo młodym zespołem, ale dobrze wykształconym, ambitnym i wasza praca przyniesie Koronie w perspektywie kolejnego okresu na pewno dużo dobrego.
Jesteśmy w tym momencie w sezonie piłkarskim, przychodzi taki moment, że będą zapadać rozstrzygnięcia. I my w takim momencie jesteśmy teraz. Z jednej strony bardzo blisko jesteśmy odniesienia sukcesu, bo na pewno takim sukcesem byłby awans do grupy mistrzowskiej, ale czekają nas jeszcze dwa bardzo ważne mecze. Ja wierzę w to, że nasza drużyna wytrzyma tę presję, co niejednokrotnie już udowadniała, i jestem przekonany, że, że za te dwa tygodnie będziemy mogli wspólnie powiedzieć, że nasze plany i cele sportowe nie były tylko planami życzeniowymi. Wszystkim Państwu w moim imieniu i w imieniu nowego prezesa zarządu, pana Krzysztofa Zająca, i w imieniu również pana Dietera Burdeńskiego chciałbym życzyć, aby te święta były radosne, abyście je Państwo spędzili w gronie rodzinnym, w atmosferze życzliwości i abyście Państwo po świętach wrócili w zdrowiu, naładowani pozytywną energią, która tak na co dzień jest nam bardzo potrzebna. I oczywiście zapraszam wszystkich na kolejny mecz na naszym stadionie za dwa tygodnie, który, który pokaże, czy rzeczywiście ten sukces sportowy odnieśliśmy.
Święta Wielkanocne to wspomnienie zmartwychwstania Chrystusa. Ten fakt dał nam nadzieję. Życzę nam wszystkim, żebyśmy tej nadziei nie stracili, żebyśmy ją cały czas mieli. Zarówno tą nadzieję wokół naszej rodziny, dotyczącą naszej pracy, dotyczącą klubu, bo bez nadziei jest ciężko żyć, więc te święta są niezwykle ważne. To, co powiedział prezes, to wszystko prawda, ale ja również muszę i nie na zasadzie rewanżu, ale na zasadzie tego wyjątkowego czasu, w którym dzisiaj jesteśmy, powiedzieć tak, że trzy lata temu Korona znalazła się na krawędzi. Na krawędzi nie mówiliśmy o tym nawet głośno, bo <clears throat> nie chcieliśmy burzyć jakby takiej pewnej wizji przede wszystkim klubu, ale to była krawędź, która dotyczyła i finansów, i organizacji, i etyki. To wszystko było bardzo, bardzo złe. Wtedy, jako że ja starałem się jako właściciel rozmawiać praktycznie z Radą Nadzorczą, a, a klub, klub zostawiałem zarządowi.
Spytałem wtedy ręki Wójcik, mówię, kto jest najlepszy w tym klubie, kto, z klubu musi ktoś być, kto podejmie się. <clears throat> Przyszedł Marek, mówię, wtedy jeszcze panie Marku, czy się pan tego podejmie? No myślałem, że spadnie z krzesła. Powiedział, że no zaraz, ale jak, dlaczego? <clears throat> Tego samego dnia musiał podjąć decyzję, podjął decyzję, powiedział tak. I on swoją mrówczą pracą, konsekwencją wyprowadził ten klub. Jakby nie jego determinacja, to dzisiaj pewnie bylibyśmy zupełnie w innym miejscu. Dlatego bardzo serdecznie Ci dziękuję, bo, bo jesteś super fachowcem w tym, co robiłeś, co będziesz robił dalej. Nie dziwmy się, że przyszedł nowy właściciel, wykłada miliony i na swojego szefa powołuje człowieka najbardziej zaufanego. To jest normalne zjawisko, ktoś, kto w biznesie funkcjonuje, to wie, że tak jest. Ale ocenę prezesa Marka Paprockiego ma bardzo dobrą, bo go zostawia w zarządzie i praktycznie zostawia go do tych najważniejszych rzeczy. Nie dziwmy się, taki jest, taki jest dzisiaj świat biznesu i wiem, że sobie w tej nowej funkcji również poradzi. Życzę nam wszystkim, tej rodzinie koroniarzy, byśmy mieli tą nadzieję, mieli wiarę w to, że można bardzo wiele osiągnąć. Sport jest sportem, różne rzeczy się mogą wydarzyć i tutaj nie ma, nie, nie ma co czarować, ale, ale jesteśmy z drużyną. Drużyna uważam, że jest bardzo dobra. Ja jestem bardzo zadowolony przede wszystkim z determinacji. Patrząc historycznie, to myślę, że to jest jeden z takich fajniejszych momentów w historii Korony, bo, bo jesteście, jesteście po prostu, widać, że zgrani ze sobą. Jesteście, jesteście sprawni, jesteście zdeterminowani, jesteście, jesteście naprawdę drużyną. Za to wam serdecznie dziękuję, bo można przegrać, ale jeżeli się walczy i to każdy kibic to widzi, to się wtedy docenia, mówi, drużyna dała z siebie wszystko, no w sporcie jest różnie. Ale wierzę, że te największe sukcesy dopiero są przed wami. I znając opinię o panu Burdeńskim, jestem przekonany, że Korona najlepsze ma przed sobą. Bardzo mocno w to wierzę. Już nie będą dokuczać mnie i tym, którzy chcą finansować Koronę, bo byli tacy, którzy mówią, ja Koronę mam w sercu, ale najwyższy czas przestać finansować. No, tak się nie da, no to wiadomo, to jest ze sobą związane. Jak mamy w sercu, to trzeba niestety, dzisiaj wszystko jasne, przez pięć następnych lat miasto ma Takie nakłady ponieść na Koronę i tu nic innego się nie może zdarzyć, bo uchwały Rady są za nami już. A reszta jest w rękach nowego właściciela, który ma, mogę Was zapewnić o jednym, znakomitą opinię. Sprawdzaliśmy to zarówno w Niemczech, jak i w Polsce. Pan na przykład prezes Boniek, ostatnio jak był tutaj na meczu z Czechami, Polska-Czechy, powiedział tak, to bardzo porządny człowiek. I to jest naprawdę, myślę, że ważna, ważna opinia. Życzę nam wszystkim, żeby, żeby ten czas Wielkanocy był czasem refleksji, takiego wyciszenia, no poza zawodnikami, bo wiem, że niestety w drugi dzień świąt, to nie myśmy wymyślili, w drugi dzień świąt będziecie walczyć, będziemy trzymać kciuki, bo zdarzało się, zdarzyło się, że Korona wygrała u nich, więc mam nadzieję, że, że no, a poza tym chyba nie są aż tacy mocni, to się tylko tak wydaje. Więc trzymamy kciuki, wszyscy będziemy oglądali mecz. Mam nadzieję, że bo to będzie lany poniedziałek, że ich zlejemy, jestem o tym przekonany. Wszystkiego dobrego, dziękuję Marku i życzę Wam samych sukcesów, życzę całej Koronie sukcesów przez najbliższe lata. Wszystkiego dobrego.
Tak się zastanawiałem, słuchając tego, co mówi pan prezes, pan prezydent, jak dużo panowie musieliście wykazać cierpliwości. I nie tylko wy. I myślę, że dzisiaj ludziom tej cierpliwości brakuje. Niech też te święta nas umocnią właśnie w tej cierpliwości. Bo cierpliwość to okazanie sobie zrozumienia, cierpliwość, cierpliwość to okazanie komuś szacunku, to, to danie komuś szansy, nie tylko jeden raz. Cierpliwość to, to zaufanie. Życzę wam y, też y, i też tych sukcesów i duchowych, i też tych, i też tych sportowych, też tego, żebyśmy mieli cierpliwość wobec tego, co, wobec tego, co obserwujemy na wyjazdach. A ja wiem, że i wierzę, <laughs> że ta passa u siebie będzie trwała, a na wyjazdach będzie, będzie lepsza. Bo jak byliśmy cierpliwi do tej pory, to cierpliwość zawsze, zawsze kiedyś będzie nagrodzona i oby się stało już to w tym najbliższym meczu, czego życzę i trenerom, i, i wszystkim piłkarzom. Dużo zdrowia, dużo, dużo dobra, żeby was omijały kontuzje, żeby Pan Bóg miał was w swojej opiece i żebyście się cieszyli tym, co robicie przez, przez długie, długie, długie lata. Szczęść Boże.